Witam serdecznie na kolejnym odcinku Poradnika Alienowanego. To będzie taki odcinek polityczno-informacyjny o relacjach, o zmianach w relacjach damsko-męskich spowodowanych ustawami Trumpa. Konkretnie będą dwie ustawy. I ten odcinek kręcę dlatego, że dosyć duże zamieszanie się zrobiło w amerykańskim internecie. Kobiety narzekają, że Trump odebrał im przywileje podatkowe. To znaczy przywilej podatkowy, Trump podpisał ustawę, która, która mówi, że ojciec płacący alimenty, on i tylko on może sobie przypisać dziecko do podstawy podatkowej. Czyli rozumiecie, jeżeli prze, przekraczacie minimum, yy, minimalne takie pierwszą, pierwszy próg podatkowy, to wskacze, wskakujecie na wyższy próg i to jest na przykład u nas to jest, ale tak szacunkowo patrzyłem, że co, gdzieś dziesięć procent od tej następnej kwoty płacicie więcej yy, po prostu podatku, tak? I tutaj do tej pory matki yy, były rozliczane w Stanach razem z dzieckiem, czyli ten próg podatkowy dla matki, ta kwota po prostu najniższego opodatkowania była dwa razy większa dla matek, które samotnie wychowywały dzieci. A w tej chwili, i to była taka korzyść finansowa, podatkowa, a w tej chwili Trump ustawą przesunął tą korzyść na mężczyzn płacących alimenty. I w ustawie jest napisane, że mężczyzna i tylko mężczyzna płacący alimenty może sobie dopisać dziecko do podstawy podatkowej, na ile ja to zrozumiałem. Dla mnie w tym zdaniu nie jest jasne, czy kobiety samotnie wychowujące dzieci mogą dzieci sobie w ogóle przypisywać do podstawy podatkowej. Nie, nie zrozumiałem tego, bo pamiętajcie, że to są reakcje kobiet, które straciły, po prostu przesunęły się do następnego progu podatkowego i stracą jakieś pieniądze ze względu na podwyższony próg podatkowy i nie były to, po prostu nie wiem, ale chodzi o to, że do tej pory mężczyźni, jeżeli płaciłeś alimenty, to kobieta miała dziecko i w podstawie podatkowej i mogła mieć dwie kwoty najniższego opodatkowania, bo na dwie osoby, na siebie i na dziecko, a w tej chwili ta korzyść podatkowa przesunęła się na mężczyzn. No kobiety są troszeczkę tutaj zdenerwowane, jak to wiadomo, jak kobiecie odbierzesz pieniądze, nie ma tak nic, jak bardziej kobiety nie wkurza, jak ma, jakieś, ma jakąś kasę i po prostu ta kasa się zmniejsza, ale i to jest też, one też mówią, że czują się trochę oszukane, bo tego nie było to mówione, że to tak to będzie. I tu widzę taką politykę Trumpa jakby przywrócenia dawnego stylu życia. Mówi się, mówili opowiadanie o dawnym stylu życia, to się przemknęło w taki sposób, że na jakimś przemówieniu zdaje się mówił, że W czasach moich rodziców to ojciec pracował, spłacał raty za dom, a mama nie musiała pracować, bo on zarabiał tyle, że wystarczało na całą rodzinę. Jeszcze spłacał dom i miał samochód. Co teraz no jest, y, jakiś tak się porobiło, że tak nie jest, tak? Że, ale tutaj Trump pokazał, że taka rodzina, w której mężczyzna pracuje i kobieta nie pracuje, to jest taka była kiedyś, to były czasy największej prosperity i może by do tego wrócić. Więc tutaj to zabranie tego opodatkowania od kobiet, które, rozumiecie, o co chodzi, czyli korzyść podatkowa Trump przesunął na korzyść mężczyzn i osłabił po, pozycję ekonomiczną kobiet. I osłabianie ko- pozycji ekonomicznej kobiet powoduje, że kobiety szukają partnera, żeby tą sytuację ekonomiczną sobie wzmocnić. I drugi taki akt, który wpłynie na tą pozycję ekonomiczną kobiet, to był ten D E I, czy jak to, to się nazywa, to jest inkluzywność i równość, equality i coś tam, czyli równość. I to się sprowadzało do tego, że były parytety w firmach, że trzeba było bezmyślne parytety, bo wiecie, są branże, w których na przykład biura inżynierskie, w których no, wprowadzenie do jakiegoś biura inżynierskiego albo budowlanego parytetu, że ileś kobiet musi być w tym biurze, niezależnie od ich kwalifikacji, to po prostu zmniejsza efektywność całego tego środowiska, tak, tego biura projektowego. I na przykład ta inkluzywność i, znaczy była taka sytuacja, że w czasie lotu wyleciały drzwi wejściowe do samolotu Boeinga i badanie komisji tej wypadków lotniczych, ten przemysł lotniczy w Stanach jest bardzo ważny i ta komisja jest naprawdę mocno umocowana, to zbadali firmę Boeing i stwierdzili, pomimo, że tak powiem, nacisków politycznych, może sobie po prostu mieli to gdzieś, że przyczyną wylatywania tych drzwi to było to D E I, czyli że na zasadzie nie dobierano y, po prostu ludzi do obsługi, projektowania i, i, i konserwacji samolotów na zasadzie kwalifikacji, tylko na zasadzie tej inkluzywności, czyli musi być tyle procent kobiet, tyle Azjatów, tyle Afroamerykanów i tak dalej. I powiedzieli, że to jest przyczyna, że i mężczyźni biali, heteroseksualni mężczyźni na stanowiskach w, w Boeingu są skrajnie nisko opłacani. To znaczy, jeżeli jesteś biały, szef cię, jeżeli są C V w Stanach były i po prostu jeżeli byłeś biały, heteroseksualny, to już było podejrzenie, jakby cię przyjęli, choćbyś nie wiem, jakie miał kwalifikacje, to eliminowali i woleli przyjmować to według tego klucza tej inkluzywności, żeby po prostu nie mieć jakichś problemów, pozwów i tak dalej. No i to zaowocowało właśnie fantastycznie wylatywanie drzwi z samolotu. Też taki gdzieś na lotnisku w Niemczech było, że pasażerów wiozą do Boeinga właśnie po tym wypadku.
Ale nie do tego, tego po prostu do samolotu typu Boeing, ale nie tego egzemplarza, tylko po prostu jakiegoś dowolnego innego gdzieś w Niemczech i pasażerowie powiedzieli, okupowali autobus, powiedzieli, że tym rodzajem samolotu nie polecimy. Nie, to tak ta inkluzywność wpłynęła na to. I w tej chwili Trump zakończył tą całą inkluzywność, te, te wydziały całej inkluzywności i ci ludzie, którzy tam pracowali, zajmowali się dobieraniem, ilu kobiet ma być według parytetów i tak dalej, zatrudnianiem ludzi, to one po prostu są likwidowane, w sensie nie, że gdzieś przesuwane, gdzieś coś, po prostu zamyka się dział, gasi się światło, komputery się odbiera, dostają ludzie wypowiedzenia i to po prostu znika i zatrudniamy na podstawie normalnie kwalifikacji, bo ja pamiętam, że jak jakieś rozmowy były kwalifikacyjne, to jak sama nazwa wskazuje, chodziło o kwalifikacje, a nie o płeć i tak dalej. I to spowoduje, że kobiety stracą te parytety swoje, na przykład w zarządach. No, uważam, że na przykład jeżeli jest przemysł wiertniczy typowo męski, typowo inżynieryjny i kobieta o kwalifikacjach wysokich, ale to jest, to są wyjątki, to na pewno się przebije do tego zarządu, ale normalnie to, to jest przemysł po prostu męski. I w branży odzieżowej, nie wiem, mogą kobiety dominować tam i nie ma parytetów, że tam jest jakaś rada nadzorcza same kobiety i trzeba faceta wsadzić, żeby była inkluzywność. To tego nie było, nie? I teraz ta inkluzywność powodowała, że kobiety miały dostęp do bardzo wysokich stanowisk, nie, niekoniecznie poparte to było kwalifikacjami i w pewnych branżach po prostu kobiety są w bardzo znaczącej mniejszości. U mnie na, na budowie to nie ma ani jednej. Tyle wam powiem, nie? I uważam, że uważam, że jeżeli nie ma ani jednej na tym szczeblu, na tym, na tym, na tym, a w zarządzie się pojawiają trzy, to coś jest nie tak. Nie? Bo skąd one tam się wzięły, nie przechodząc ścieżki kariery przez po prostu budowę, nie? Na przykład od budowy zaczynając i tak dalej. No i, i to zmniejszy dostęp kobiet do pieniędzy i wiadomo, że one wtedy będą się kierować swoje zainteresowanie w kierunku mężczyzn. Też zlikwiduje to takie problemy, ta inkluzywność powodowała coś takiego i y, kobiety się nauczyły, jest taka książka System, w której kobieta, żeby za, zająć stanowisko mężczyzny, fałszywie go oskarżyła o jakieś molestowanie, y, zawiesili go w obowiązkach, y, zawiesili mu wypłatę, miał postępowanie, bo za molestowanie firmie nie odpowiada ten, co molestuje, tylko firma. Rozumiecie? Jako swoimi pieniędzmi i tam pierwsze odszkodowanie za molestowanie w Stanach to było sześćset tysięcy dolarów. Była taka głośna sprawa, że amerykański major piechoty przepuścił przed sobą sierżanta, gdzie regulamin mówi, że wychodzą chyba starsi stopniami najpierw, żeby i, i świadkowie widzieli, że popatrzył na jej tyłek. Nie? No to jest zbrodnia wojenna i go po prostu wyrzucili, żona go opuściła, miała piekło, a w filmie System rozeszła się plotka, że on molestował jakąś tam W książce i też jest film System. I że, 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 aha, że ona oskarżyła go o molestowanie, szybko dotarło to do jego żony i żona zamiast go wesprzeć przeciwko tym fałszywym oskarżeniom, to opuściła go i pojechała sobie do matki, nie? I on był sam, po prostu wykończyła go ta, ta o to fałsze. I w związku z tym w firmach się pojawił taki problem, że mężczyźni nie chcą być mentorem kobiety. To znaczy, mam na myśli starsi, doświadczeni mężczyźni. Wiecie, w firmach jest tak, że doświadczenie, wiedza funkcjonuje w warstwie słownej. Dużo różnych rzeczy jest, nie jest proceduralnie i na przykład nie ma takiej książki, że wchodzisz do firmy i mówi tak, a to się tak rozgrywa, tak, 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 bo zmiana ludzi powoduje zmianę całego układu i po prostu bez mentora sobie nie dasz rady. To jest wywa- wynajdywanie koła od nowa, tak? A natomiast mentorzy powiedzieli, że ja nie będę mentorem jakiejś kobiety, zwłaszcza młodej, która zaczyna robić karierę, bo tu oskarżenie o, o po prostu może mnie spotkać oskarżenie o molestowanie, tak? Molestowanie seksualne. No i, i wtedy mówią, to cię wyrzucimy z roboty. On mówi, super, bo tak, jakby ona mnie fałszywie oskarży o molestowanie, to mnie wyrzucicie z roboty, rozejdzie się plotka, zostawi mnie żona, się ze mną rozejdzie, zabierze mi dom, dzieci i psa. A tak to tylko stracę pracę, a ocalę dom, dzieci i psa, więc ja nie zostanę w jednym pomieszczeniu, mówią wprost, nie zostanę w jednym pomieszczeniu po prostu z kobietą i nie będę jej mentorem. I tu się zrobiła bardzo dziwna sytuacja. Tu się zrobiła bardzo dziwna sytuacja przez zmuszanie. A tu masz tak, to jest firma, ma bardzo ciekawą sytuację, bo mężczyźni mówią, nie będę mentorem tej kobiety, natomiast mieli inkluzywność, że musieli ileś procent kobiet przyjmować, jeżeli one były tylko chętne, bo pracować w kopalni to też była inkluzywność, tylko się żadna nie zgłosiła, nie? Żeby zostać przyjęta i fedrować na dole, na przodku, nie? No to i, i to ustawa Trumpa po prostu zamyka ten temat, upraszcza w wielu firmach różne rzeczy, natomiast zmniejsza kobietom dochody, czyli gospodarka pójdzie lepiej, a w całej masie kobietom może się po prostu będą wymagane kwalifikacje, a niekoniecznie będzie, będą awanse jakieś z płci, nie? I to posłuży gospodarce i w związku z tym, że kobiety zakończy się dostęp, taki łatwy dostęp bez kwalifikacji do pewnych stanowisk, to po prostu generalnie spadną dochody, uważam, że kobiet, takich bez kwalifikacji i one będą szukać wtedy oparcia, tak jak nasze, nasze przodkinie, kobiety pierwotne w czasach, gdzie tam ludzie polowali na mamuty, tak, to będą szukać oparcia w mężczyznach, bo nie będą miały takiego łatwego dostępu do wysokich stanowisk, na przykład tych parytetów w radach nadzorczych, to to jest, przez, to jest, to jest gruba przesada, że w radzie nadzorczej musi być na przykład, muszą być ilość jest dziesięciu członków, muszą być trzy kobiety, nie? Taki parytet. Wyobraźcie sobie na przykład w radzie nadzorczej jakiejś kopalni albo spółki naftowej, która zajmuje się platformami wiertniczymi, to nagle muszą w zarządzie mieć trzy kobiety, które no, nigdy na platformie nie były w życiu, albo pierwszy raz jak obwożą, jak ona się przyjmuje do firmy. Także uważam, że po tym przydługim wywodzie uważam, że Trump, kobiety uważają, że Trump oszukał z tą ustawą o tych podatkach. Nie zdają sobie do tej na razie sprawy, do tej pory sprawy, że zniesienie ustawy o inkluzywności to bardzo źle wpłynie na ich możliwości zarobkowania, bo trzeba będzie się wykazywać kwalifikacjami. Wiecie, branże typowo męskie, takie jak ropa naftowa i tak dalej, to wymagają kwalifikacji, a jest tam po prostu mało kobiet, kobiety się tam nie garną, bo to jest ciężka robota, tak? I, i wiecie, że w firmach się awansuje tam, gdzie się jest, yy, yy, znaczy kierownikami zakładów amerykańskich korporacji zostają ludzie, którzy są z linii produkcyjnej, nie z informatycy, nie z księgowości, nie z działu kadr, tylko linia produkcyjna, bo ta linia zapewnia pieniążki, to z tej linii produkcyjnej ludzie awansują na stanowiska kierownicze, dyrektorskie i zarządu, tak? I teraz kobieta, która nie przewija się na platformie wiertniczej od początku do końca, to ona nie, nie występuje w tym łańcuchu po prostu awansów i ona tam nie awansuje do zarządu, przynajmniej w tych firmach, a one są najlepiej, wiecie, opłacane, nie? I teraz widzę tutaj taką, jakby tutaj ten, to, to, że podatki zostały przekierowane na mężczyzn płacących alimenty, znaczy ta korzyść podatkowa i to D E I, że chyba będzie to grubsza taka, jakby to powiedzieć, grubsza, może być to taki kierunek, bo Trump albo jego ludzie mówili, że mówi się coś takiego, że wracamy do ta- tradycyjnego modelu amerykańskiego i ten tradycyjny model amerykański to polegał na tym, że mężczyzna jeździł do pracy i za to, jak pracował, to stać go było na płacenie domu, rat za dom, na samochód, a żona nie musiała pracować, tylko zajmowała się domem i dziećmi. I możliwe, i to były wtedy największe czasy prosperity amerykańskiej gospodarki, i możliwe, że będzie taki powrót do tego, po prostu powrót do tego tradycyjnego modelu. No i jak to się mówi, oderwanie od strumyczka pieniędzy nienależnego. Pozdrawiam serdecznie i zapraszam na kolejne odcinki Poradnika Alienowanego.